W tej scenerii, proszę Państwa, zapraszam na dzisiejszy odcinek z Gibraltaru, gdzie właśnie czuję się jak Polak w Gibraltarze.
Ja, co myślę o tym wszystkim to, bo tak łatwo wybrać palec stop. Jaki challenge, czuję się jak Polska z Gibraltarem, by to kabaret.
Skała jak stoła na zdjęciach tak stoi. Także tutaj zobaczmy co dalej. JBC Crips. Tu jest pokój gościnny, tu nawet jest lodówka na kaszę jaglaną. Oj, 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 oj. Co tu mamy? Piekarni, gotować tu można. Jest okej. Jest okej, man. Co tu? Co tu? Nie ma kaszy jaglanej. Gdzie jest kasza jaglana? JPC. Podróbka JBC. Także jak zwykle nie ma sztangi w tych gównianych hotelowych siłowniach. No ale coś poćwiczymy. Z drugiej strony takie siłki hotelowe dla marniaków mają też dobre strony. Mogę sobie po pierwsze primo robić co chcę.
Co myślę o tym wszystkim to, bo tak łatwo wybrać palec stop. Jaki challenge, czuję się jak Polska z Gibraltarem, by to kabaret.
Takie ciężary, że mogę sobie śmiało nabrać najwięcej jakieś obciążenie, na przykład nóżki tam najwięcej zrobię i powiem, że o, więcej się nie dało, bo nie było obciążenia. Tak jak niektórzy piłkarze mówią, że trenerze, ja tu nie mam z kim grać. Oh! Ale czuć, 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 czuć. Czuję boli, czuję boli. Polska, proszę Państwa, nasi tu są, nasi tu są. A z takich jeszcze rozkmin o życiu, żeby utrzymać jednak formułę serialu Jestem Budda Człowieku. Tak sobie gadam z koleżką, byłym kolegą z pracy, tak to nazwijmy. No i tam tłumaczę jakby motywacje, jakie stały za najpierw rezygnacją z grania, potem z rezygnacją z pracy. I tak skonkludowałem to takim stwierdzeniem, powiedzmy, że uczę się cieszyć życiem. Uczę się cieszyć życiem, cieszyć z życia, bo zawsze był problem z tym. Zresztą niejednokrotnie, wydaje mi się, o tym wspominałem w jakichś tam filmikach, że o wiele łatwiej mi przychodziło, kiedy miałem głód czegoś, powiedzmy, czyli brakowało, będąc w biedzie, że tak umownie nazwijmy to, o wiele łatwiej mi się żyło, bo miałem łatwy cel przed sobą i miałem ten, powiedzmy, jakieś tam tendencje kompulsywne, tendencje do pracoholizmu, do obsesji. I o wiele łatwiej mi było zalepiać te dziury, że tak powiem, zdobywaniem kolejnych rzeczy. Natomiast problem W życiu pojawił się, kiedy przyszedł taki dzień, że uznałem, że kurde, nic nie muszę już w życiu robić, nic nie muszę pracować i tak dalej. I co robić, kiedy nic nie trzeba robić, nie? To tak przyszło ten, nie? I zawsze miałem problem z tym, żeby się cieszyć życiem, żeby, nie wiem, wyjechać gdzieś, nie wiem, na jacht, czy jakieś ekskluzywne wakacje, czy coś takiego. Ja do dziś dnia mam problem z tym, żeby, nie wiem, zabukować na przykład jakiś droższy hotel. Nie przychodzi mi to łatwo, o tak powiem, nie? Nawet nie sięgając daleko pamięcią, dosłownie parę dni temu miałem taką sytuację, że gdzieś tak, żeby odpocząć, to pomyślałem o tym, żeby zarezerwować, no może kupić hotel to jeszcze nie, ale żeby zabukować sobie na jedną noc jakiś hotel, żeby fajnie wypocząć i tak dalej, to zadzwoniłem do kolegi, któremu szastanie hajsem przychodzi o wiele łatwiej. No i żeby mi może zabukował coś, nie? Co prawda nic z tego nie wyszło, nie? No ale chodzi o pokazanie tego, że ja zawsze mam ten problem, że zawsze nie przychodzi mi łatwo, że tak powiem. No, szastać hajsem, znaczy nie chcę się nauczyć szastania hajsem jak najbardziej w ogóle. To nie o to chodzi, nie? I nauka cieszenia się z życiem wychodzi mi, myślę, coraz lepiej. Mam coraz mniejszą czuję presję, że nie wiem, że nie wolno mi siąść sobie w fajnym lokalu i zjeść sobie fajny obiad, jak to przed chwilą miało miejsce, jeszcze w bardzo fajnym towarzystwie, to tym bardziej. Coraz łatwiej mi to przychodzi. Myślę, że nigdy nie będzie nawet na horyzoncie takiego ryzyka, że zacznę właśnie, że obróci się to w próżność, bo od próżności chcę stać jak palma w kali bardzo daleko. No i to tyle, no. I tak najlepsze chwile w życiu są za darmo. Jak to mawia klasyk, powiedzmy.
Co myślę o tym wszystkim to, bo tak łatwo wybrać palec stop. Jaki challenge, czuję się jak Polska z Gibraltarem, by to kabaret.
W tej walce o uwagę miałem dwie drogi. Albo nagrywać rap, albo vlogi. Dawaj hype, ale nie wiem, co gorsze, nagrywać polski rap czy hol zakupowy w Polsce.
Siemanko, sportowe świry, już jest po 21. Jesteśmy w Gibraltarze. Natomiast ja mam w Hiszpanii mecz, reprezentując oczywiście Viet Fighter, ale również i jeszcze bardziej oczywiście, proszę Państwa, tutaj Start Kleszczów. Muszę się na ten mecz dostać. Jest on co prawda w Hiszpanii, jestem w Gibraltarze, ale się przebiegnę i tak właśnie tam dotrę. Mam mało czasu, także naginam, nara. How long is it gonna take, do you think?
No, no, no. No, the plane has gone, so any minute now.
Any minute. I think it's red, green.
All right.
Yeah, perfect.
Okay, thank you.
Ogólnie kontrola paszportowa jest tutaj tak restrykcyjna, że teraz pomyliłem, gdzie mam iść i szedłem, w sumie szedłem z autami razem, więc ominąłem punkt, gdzie się sprawdza pieszych, także nielegalnie przekroczyłem granicę.
I ciekawe, co teraz się stanie.
Here we go again, new season, new titles, new managers, new signings, but apart from that, nothing much has really changed.
Start kleszczów zwycięski, proszę Państwa, 5-4.
7 games on the way from the opening day of the Premier League.
It was a great game. They were fitter than I thought they were going to be. It overran slightly. It was supposed to be an hour, and I think we played an hour and a half. And Magic was clearly man of the match with all of our goals. <laughs> Oh, John, sorry.
No, there was one.
I scored from a yard.
Magic got 3, and John, You got 4.
Four, actually.
Teo was very good, our goalie. That's Teo there. His way. That's John. But yeah, very enjoyable. My legs will be aching.
To, jak ktoś mówi, I love these games.
Great game.
<laughs> On jest wart tego. To mówią w koszykówce, w NBA, w NBA, <laughs> nie w NBA, <laughs> w FBI. Tak, no to właśnie mi się kojarzy z olimpiadą. <laughs>
Po tak intensywnych zawodach oczywiście trzeba uzupełnić glikogen. Chciałem sobie tutaj zjeść, natomiast no niestety Pollos Hermanos jest nieczynne, ponieważ Walter White nie żyje i Gus Fring nie żyje przede wszystkim.
Can I help you, sir?
I dzień dobry. Po bardzo wyczerpującym dniu wczorajszym witam bardzo serdecznie z Gibraltaru. Wczoraj siedząc sobie przy piwku, oczywiście ja przy Coli Zero, ale na słoneczku, w takiej turystycznej troszeczkę lokalizacji się śmialiśmy, że to nie wygląda jak Stoke, tak jak kiedyś. No ale teraz jak widać typowo, typowo angielskie okolice. Uliczka jak w każdym mieście angielskim. Naturę rezerwę, czyli naturalny rezerwowy. Także lecimy dalej. Pięknie dochodzimy do szczytu pomału. Tam za moimi plecami, tak wydaje mi się, że to jest tam Hiszpania, tu Gibraltar, a tam jest ten gdzieś tam u góry Rock of Gibraltar i właśnie tam zmierzamy. Jednak te 15 km z rana trzeba pokonać. Może to sprawić, że się spóźnię na checkout i będą gadać, że spóźniłem się, że ej, checkout tutaj trzeba było, się spóźniłeś. Ale ogólnie to wyjebany mam jak stąd do Czekanowa. A do Czekanowa to kawałek, czyli mocno wyjebane. Uff, już zmęczonko lekkie wjechało, a to dopiero, kurde, okazuje się, że muszę zejść, żeby zejść do głównego challenge'u dnia, czyli Mad Steps. To ponoć jest bardzo strome, jak pytam na przykład kogoś, jak tam dojść, to ludzie mówią, are you sure, mate? Także kurde, będzie ciężko.
Oh, ale zmierzę sobie czas. Ile ten będę miał okazję, żeby tu kiedyś za, nie wiem, 5 lat przylecieć i sobie ten czas pobić. Może następnym razem nie zrobię tego, bo kurde, ostatnie nawet nie 24 godziny, tylko ostatnie 20 godzin to była siłka. Bardzo intensywne granie w piłkę i teraz jeszcze to. I tak kolega, z którym miałem iść, to mówi, nie, nie, już wczoraj mówił pod koniec meczu, że ja odpuszczam na pewno i tak dalej. Ja też sobie myślę, że może odpocznę sobie, tu jestem, relax, enjoy, kurde. Ale to wiesz, że syndrom Jawora, że trzeba jeszcze coś, co można jeszcze zrobić, ła, nafukany, więcej, więcej, więcej. No, także tego. Według tego zejdzie 2 godziny na wejście. Rekord świata to jest 17 minut. Ja tak celuję w 32 minuty. No nie był zmęczony to w 30, ale... Skinner, what's the line? I'm saying 31 minutes, 30 seconds. Pretty tired already, so 3, 2, 1, let's go. So far so good.
Jakiś czas temu nie mieliśmy nic. Dziś, dziś nie zatrzyma nas nikt. Na szczyt, gdziekolwiek, czymkolwiek to jest my. Idziemy razem, reforma, dwóch step. Jakiś czas temu mogliśmy tylko chcieć. Dziś, dziś, dziś to wszystko ma sens gdzieś. Czeka na nas i czymkolwiek to jest my. Idziemy razem, reforma, dwóch step. Masz mnie w studio, obok zawsze freestyle jak wolisz. I nie zbada tego obok, nie wykaże lista o statystyki.
Teraz będzie można zrobić okrzyk bojowy ze specjalną dedykacją dla Testowirona.
Co i wiem, kiedy wiem jak, bo mam to życie i wiem, co chcę przeżyć. To już nie zeszyt, to kilka grubych tomów. Chociaż ja to ciało, krew, ja to kilka grup atomów. Szukam domu, kalejdoskop zysków i strat. Nie chcę błysków i gwiazd, znam te kilka pysków od lat. Poznaj ten świat, per siostra, per brat. Tu gdzie w drodze na szczyt nigdy nie będziesz sam. Jakiś czas temu nie mieliśmy nic. Dziś, dziś nie zatrzyma nas nikt. Na szczyt, gdziekolwiek, czymkolwiek to jest my. Idziemy razem, reforma, dwóch step. Jakiś czas temu mogliśmy tylko chcieć. Dziś, dziś, dziś to wszystko ma sens gdzieś. Czeka na nas.
Is that the finish line? Of Med Steps? Okay, so that's 20 minutes. Well, under 20 minutes until here. Szczerze to myślałem, że będzie trudniej, o wiele trudniej. Oszczędzałem resztki sił na koniec, a koniec się pojawił znikąd. Siema. Oh! Okay, they safe, yeah? <laughs>
To tylko splunia, dobre słowo powie o nas, powiedz co masz. Powiedz, czego ciągle nie masz, albo nie chcą wierzchołków. Szczyt to ciągle ziemia, trzeci głaz to słońce.
Siemanko, prezesie.
I nie zmienisz nic w układzie, ale ciągle możesz go rozbić i zrobimy to razem. Iść swoją drogą, nie dać satysfakcji wrogom.